Często mnie ludzie pytają o pomysł na jakiś biznes, tak? Od czego bym zaczął, co bym zrobił, żebym lepiej zarabiał, co powinno się zrobić, jakie pomysły są najlepsze biznesy. Widzisz, prawda jest taka, że niekoniecznie ty musisz jakiś mieć tutaj unikatowy pomysł. Zobacz, że cały czas produkują jakieś nowe samochody, modele samochodów i one się sprzedają, tak? To nie jest nic unikatowego, co prawda. Te samochody są być może niekoniecznie lepsze, ale nowocześniejsze i ludzie to kupują, bo ten produkt staje się coraz modniejszy, lepszy. I tutaj też warto, żebyś zwrócił uwagę na sektory rynku, które są modne. Czyli na przykład to, że teraz dużo osób ćwiczy na siłowniach, nie wiem, nawet w Polsce, za granicą. Być może warto jakiś swój batonik zrobić, znaleźć firmę, która ci to wyprodukuje, a ty już dalej będziesz poprzez sieć siłowni to sprzedawał i tak naprawdę handlował tym. To jest wszystko do zrobienia. I tak naprawdę zobacz, pomysł normalny, niezbyt taki, można powiedzieć, wydumany, z fantazją, ale to się może sprzedawać, bo zrobisz baton, który na przykład będzie najlepiej smakował, albo który będzie miał najlepszy skład, nie wiem, najwięcej białka, najmniej tłuszczy, będzie najbardziej zdrowy, ale ty musisz właśnie mieć pomysł na ten produkt, jak go odróżnić i jak sprawić, żeby był wyjątkowy dla twoich klientów, dla tych osób, które chcą to kupić. I raczej takie powinieneś mieć podejście, jak właśnie, tak jak mówiłem ostatnio, wnieść tą dodatkową wartość, a nie wymyślać cały czas jakieś nowe produkty, bo po prostu się zajedziesz, tak? Najczęściej jak chcesz stworzyć nową branżę na rynku, to ludzie mogą w to jeszcze nie wierzyć, może ci być potrzebna bardzo duża ilość pieniędzy, żeby w ogóle przekonać do tego ludzi. I zobacz nawet na Elona Muska, na rakiety SpaceX, Tesla. Tam ogromny kapitał był potrzebny i nawet te setki milionów dolarów nie wystarczyły. On musiał się pożyczać, jeśli chodzi o pieniądze, żeby w ogóle te produkty wypromować, żeby przekonać do tego ludzi. Także najprostszy sposób zrobić coś inaczej, w lepszy sposób i to sprzedawać. Być może jakiś batonik, być może otworzysz catering, bo teraz ludzie też nie mają czasu często w korporacjach sobie gotować. Zatrudnisz dwóch kucharzy i to sobie będziesz sprzedawał, będziesz robił dobre jedzenie, prędzej czy później znajdziesz klientów, tak? Bo jeśli dostarczasz ludziom wartość, to oni będą ci chcieli za to płacić. Często ludzie nie rozumieją tego, ja też to nieraz widziałem, bo zamawiałem sobie cateringi w Krakowie z jedzeniem, że przez pierwszy tydzień dostawałem dobre posiłki, taki darmowy, testowy tydzień, a potem te posiłki były coraz gorsze. Już widziałem, że ta firma nie rozumie, jak zatrzymać klienta, no bo jeśli komuś dajesz gorszy produkt po tygodniu, to wiadomo, że już nie chcesz do tej firmy wrócić, bo ci to nie smakuje, to pożywienie, ten produkt nie jest taki gdzieś tam świeży, nie smakuje w dobry sposób i szukasz czegoś innego. Warto się nad tym tutaj też zastanowić, bo jednak zauważyłem, że często szukacie pomysłów, które mogą wymagać zbyt dużego zaangażowania, jeśli chodzi o kapitał. I no to jest fajne, że ty sobie wymyślisz, że tam na Księżyc możesz polecieć, czy coś takiego, czy Że lotnisko na Księżycu chcesz zrobić, ale ty na to musisz znaleźć pieniądze, mieć inwestorów. I oczywiście, jeśli masz taką wizję i w realnym świecie chcesz to wdrożyć, to tylko ci pogratulować, ale na pewno to nie będzie łatwe, tak? Jeśli tylko chcesz przeżyć, być może warto postawić jakąś parę budek z jedzeniem. Znam kolegę z Krakowa, który jak byłem na pierwszym roku, miał jedną budę z kebabami, a teraz praktycznie w całym mieście te budki są. Facet się właśnie na kebabie dorobił, tak? Prosty produkt, banalny. Teraz z tego, co widziałem, też te budki są w innych miastach. I widzisz, stworzył taką sieć i to też ma od razu przełożenie na to, ile zarabia, bo to nie jest jedna budka z kebabem, tylko tych budek jest ileś tam. Dlatego to jest, myślę, istotne, żebyś też miał tutaj zrozumienie, żebyś nie przeceniał tego pomysłu na biznes. Dużo ważniejsza jest realizacja, jak to zrobisz, co ten pomysł nowego wnosi w rynek i jak to się spodoba klientom. Też całe opakowanie tego, tak? Kiedyś pamiętam, w Krakowie na przykład można było same kebaby kupić. Po jakimś czasie pojawiła się firma, która takie makarony z sosem sprzedawała i te makarony stały się hitem, wszyscy tam zaczęli to jeść, ci studenci, nikt już kebabów nie kupował. Także w ten sposób widzisz, prosty produkt, prosty pomysł i ktoś nawet na takim biznesie zaczął zarabiać. Oczywiście potem tych budek się coraz więcej tam zaczęło pojawiać, ale w pewien sposób stało się to unikatowe, dodatkowa wartość, coś innego, tak? Okazało się, że każdy lubi taki makaron z sosem jakimś tam meksykańskim czy bolognese, bo każdy ma też troszkę, wiadomo, inne smaki. No i pomysł okazał się sukcesem. Także pomyśl, co by tu takiego innego zrobić, co by faktycznie przyniosło ludziom jakąś wartość, poprawiło ich życie w faktycznie dobry sposób, konkretny, a nie staraj się bazować na jakimś tam kombinatorstwie. Tak, otworzę sobie budkę z kebabem, mięso będzie nieświeże, wszystko po taniości, byleby się sprzedawało, tak? W ten sposób nie ma opcji, nie ma opcji. Dlatego polecam Ci tak myśleć i faktycznie realizować coś, co wymyśliłeś, a nie kombinować i robić coś też w niefajny sposób. Dzięki za uwagę i polecam też inne moje filmy. Cześć!